Tarczyca i jej problemy wpływają nie tylko na życie całe osób, które chorują na choroby autoimmunologiczne, ale również na skórę. Czy pielęgnacja skóry z problemami tarczycowymi wygląda inaczej od zwykłej pielęgnacji? O tym w dzisiejszym odcinku. Problemy z tarczycą stają się plagą dwudziestego pierwszego wieku. Choć pamiętam kiedyś rozmowę z jedną z klientek, która powiedziała, lekarka, która powiedziała, że to nie jest kwestia tego, że aż tak mocno się ten problem rozwija, a bardziej, że mamy lepszą diagnostykę. Nie ulega jednak wątpliwości, że nasz styl życia, stres, niewłaściwa dieta mają wpływ na ten bardzo mały narząd w naszym ciele, który może nam przysporzyć tyle problemów. Według informacji, które można znaleźć na temat problemów z tarczycą czy samej choroby Hashimoto, problem dotyczy zazwyczaj kobiet w wieku trzydziestu do pięćdziesięciu lat, czyli w tym przedziale wiekowym, choć nie jest to regułą, bo mogą to być osoby i młodsze, i starsze, jak również problem może dotyczyć mężczyzn. Problemy z tarczycą u kobiet wpływają na gospodarkę hormonalną, na funkcjonowanie i pracę estrogenów, powodują tak na dobrą sprawę zaburzenia w ilości antyoksydantów, które mamy w całym naszym organizmie i wywołują ogólny stan zapalny. Ten stan zapalny między innymi może być widoczny jako trądzik, ale o tym jeszcze za chwilę więcej. Tarczycowa skóra, bo tak nazywam taką skórę, jest skórą bardzo suchą. To już nawet nie jest kwestia skóry suchej, to jest skóra bardzo, bardzo, bardzo sucha. Jest skórą szorstką, jest skórą zimną, jest skórą bladą. Może mieć problemy z przebarwieniami. Tutaj dochodzą przeciwciała, czyli anty-T P O i anty-T G, które wpływają na zaburzoną pigmentację. Tak jak wspomniałam wcześniej, może się również pojawiać trądzik, tylko ten trądzik w wyglądzie trądzikowym jest efektem tak na dobrą sprawę stanu zapalnego całego organizmu. Skoro mówimy o suchości skóry, czy bardzo dużej suchości skóry, to automatycznie za tym pojawiają się kolejne problemy związane z bardziej widocznymi oznakami starzenia, ale też z problemami natury wrażliwości skóry. Skoro mamy stan zapalny, chorobę autoimmunologiczną, to też odpowiedź układu odpornościowego może być inna, bardziej aktywna, taka bardziej mocna w stosunku do, do kosmetyków na przykład. Możemy też mieć problemy naczyniowe, bo skoro skóra jest wysuszona, ma zaburzoną barierę hydrolipidową, to automatycznie z tego mogą wynikać kolejne problemy związane z zaczerwienieniem, zaróżowieniem, podrażnieniem skóry, szczypaniem, swędzeniem, czyli wszystkim tym, czego tak na dobrą sprawę nie chcemy codziennie odczuwać.
I oczywiście problemy skórne nie dotyczą tylko i wyłącznie twarzy, dotyczą całego ciała, jak również paznokci, które również stają się suche, wrażliwe, łamliwe i włosów, bo z nimi też przy chorobach tarczycy są problemy. Jak pielęgnować skórę z niedoczynnością tarczycy i chorobą Hashimoto? Podstawą pielęgnacji skóry suchej i bardzo suchej, czyli skóry, która ma problemy z Hashimoto, z tarczycą, z niedoczynnością tarczycy, będzie odbudowa bariery hydrolipidowej i nawilżanie skóry. To jako podstawa, baza, po to, żeby dać komfort, poczucie takie, że ta skóra nie ciągnie, nie jest wysuszona, nie łuszczy się, nie schodzi, nie ma łusek na, na całym ciele. I odbudowa bariery hydrolipidowej i nawilżanie dotyczy całego naszego ciała, czyli zarówno twarzy, jak i reszty, reszty ciała. O barierze hydrolipidowej mówiłam już bardzo wiele razy, ale tu w przypadku skóry tarczycowej podkreślę jakość wybranych czy wybieranych olejów. Ogórecznik, wiesiołek, dzika róża, konopny, lniany, choć uwaga, lniany potrafi trochę zatykać, jest komedogenny. To są te oleje, które rzeczywiście najlepiej będą współgrały ze skórą. Drugim elementem odbudowy bariery hydrolipidowej jest okluzja. I żeby mieć, jakby odbudować tą okluzję z perspektywy skóry, to musi być bardzo mocna okluzja, która zakłada składniki bardziej syntetyczne. W bardzo skrajnych przypadkach, jeżeli mówimy o bardzo suchej skórze i bardzo mocno podrażnionej, nawet takie składniki jak parafina czy wazelina, których na co dzień ja unikam w pielęgnacji, ale w przypadku takich skór czasami są one potrzebne, naprzemiennie z innymi, czyli takimi, które będą już bardziej albo naturalne, albo mniej, mniej zamykające skórę, bardziej pozwalające na wymianę gazową skóry. Jeżeli jednak jesteś fanką zdecydowanie pielęgnacji naturalnej, jakby żadna opcja syntetycznych kosmetyków nie wchodzi w grę, to żeby zrobić dobrą okluzję pielęgnacją naturalną przy takiej skórze, jaką mamy przy tarczycy, ta okluzja musi być trochę bardziej kanapkowa albo warstwowa, czyli nie jeden krem, a przynajmniej dwa, co oznacza, że nakładasz na skórę olej i na to jeden krem i przykrywasz to jeszcze drugim kremem naturalnym, olejowym, właśnie takim bogatym, ale typowo odżywczym, czyli może być to pielęgnacja naturalna, odżywcza, ale minimum dwa kremy, żeby one wzajemnie się pouzupełniały i zwiększyły okluzję. To są te dwa rozwiązania, które przy skórze tarczycowej będą nam się tutaj sprawdzały jako podstawa pielęgnacji do odbudowy bariery hydrolipidowej. Drugi element pielęgnacji skóry z Hashimoto, skóry z niedoczynnością tarczycy, to nawilżanie. Bariera hydrolipidowa to jest ta część związana z lipidami, czyli zatrzymaniem sprawę parowania wody, ale też uzupełnianiem lipidów, których ta skóra nie ma, po prostu jej, ich nie ma.
Ale po drugiej stronie mamy nawilżanie. I to nawilżanie zawsze rekomenduję, żeby zrobić w ciągu dnia, czyli rzeczywiście podziałać serum nawilżającym. O tym też już mówiłam i konkretne produkty, które pasują każdej skórze, znajdziesz w filmie o ultranawilżaniu. Do tego kremy nawilżające też znajdziesz w tamtym filmie i będzie podwójne działanie, czyli z jednej strony bariera hydrolipidowa, żeby było fajnie, komfortowo, miękko, przyjemnie, bez wysuszenia, po drugiej stronie nawilżenie, żeby skóra odzyskała koloryt, była bardziej świeża, zdrowsza, pełna blasku. To są te dwa podstawowe elementy. Dopiero jak odbudujesz barierę hydrolipidową, czyli sprawisz, że Twoja skóra zacznie się czuć trochę bardziej komfortowo, wtedy możesz zacząć działać w kierunku na przykład przebarwień, e, zaczerwienień e, czy naczyniowości w ogóle, jeżeli się pojawia, czy e, zapobiegać procesowi starzenia skóry. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie te działania, które mają likwidować, czy zniwelować, czy zmniejszać problem skóry, będą znowu naruszały barierę hydrolipidową. Więc żeby nie doprowadzić do takiego błędnego koła, że im bardziej tutaj działasz niwelując problem, tym bardziej masz wysuszoną skórę i tym większy problem, zajmij się najpierw odbudową bariery hydrolipidowej, poznaj swoją skórę, sprawdź, czego ona potrzebuje, co ona lubi, wtedy łatwiej będzie Ci działać z kolejnymi elementami. Działania na przebarwienia czy na problemy z zaczerwienieniem są wtedy dokładnie takie same jak przy każdej innej skórze. To, czym się różni skóra tarczycowa z Hashimoto, z niedoczynnością tarczycy, to jest to jeszcze większe zaburzenie bariery hydrolipidowej, jeszcze większe wysuszenie skóry i jeszcze większa uwaga skierowana właśnie na ten aspekt. Wspomniałam jeszcze o jednym problemie, który się pojawia w przypadku skóry tarczycowej, czyli trądzik. Trądzik, jak mówi literatura, wynikający ze stanu zapalnego panującego w całym organizmie, co oznacza, że wcale on nie musi być wynikiem nadmiernej produkcji sebum, czyli nasze działania nie muszą być skierowane na kontrolowanie sebum czy zmniejszanie tej produkcji sebum, tylko paradoksalnie to, jest, to mogą być stany zapalne przypominające trądzik, wyglądające jak zwykłe pryszcze, ale tak na dobrą sprawę wynikające z przesuszenia skóry. Zawsze, niezależnie od tego, czy to jest trądzik, trądzik od sebum, czy to jest trądzik od tarczycy, czy to jest trądzik z zupełnie innego pochodzenia, bo tak go nazwa-, nazwaliśmy, czyli krostki, zawsze startujemy tak na dobrą sprawę od bariery hydrolipidowej i patrzymy na reakcję skóry. Jeżeli na przykład po miesiącu odbudowy bariery hydrolipidowej Twoja skóra zaczyna się mocniej przetłuszczać, odczuwasz, że wróciła skóra do takiej jakby normalniejszej formy, gdzie strefa T jest przetłuszczająca, bo tak kiedyś było i znowu tak jest, to możesz zacząć myśleć o likwidacji czy eliminacji trądziku poprzez właśnie działania typowo na sebum. Ale uwaga, bardzo delikatnie, bardzo łagodnie, krok po kroku, czyli nie na hura, tylko krok po kroku. Również filmy związane z trądzikiem będą tymi filmami, które dadzą Ci informację, jak to zrobić. Jeżeli jednak Twoja skóra wcale nie produkuje więcej sebum, czy jakby jest po drugiej stronie ciągle sucha i część stanów zapalnych schodzi, a część jeszcze nie, no to trzeba pomyśleć nad innymi rozwiązaniami, albo rzeczywiście jest to cały czas bariera hydrolipidowa i jeszcze Twoja skóra potrzebuje czasu, albo bardziej idziemy w kierunku takiego trochę trądziku hormonalnego, gdzie nie zewnętrzne kwasy, a raczej kierunek retinol, czy łagodne pochodne retinolu będą sobie lepiej radziły. W każdym przypadku to jest trochę indywidualny tok funkcjonowania, bo każda skóra jest inna, na każdego z nas wpływają inne czynniki też zewnętrzne, ale wewnętrzne. Nie ulega wątpliwości w przypadku trądziku stres i w przypadku tarczycy stres jest bardzo dużym i mocnym czynnikiem działającym na skórę. Więc w zależności od tego, jak funkcjonujemy, jak reagujemy, jaką mamy dietę, jaki mamy tryb życia, do każdego z nas, do każdej z nas tą pielęgnację trzeba ułożyć sobie indywidualnie. Ostatnim elementem, ale wcale nie ostatnim na liście i nie najgorszym, żeby nie było wątpliwości, jest cała reszta naszego ciała, bo tutaj w przypadku tarczycy ta skóra też jest sucha i ona mocno też doskwiera. Często moje klientki skarżą się, że ta skóra się po prostu łuszczy, kiedy ściągamy rajstopy, spodnie i nie da się z tym funkcjonować. Jak pielęgnować skórę ciała, kiedy normalne, zwykłe balsamy nie dają sobie rady? Jest kilka rozwiązań, które może, mogę Wam zaproponować. No to zacznijmy od pierwszego, czyli mycie. Sprawdź proszę, czy Twoje produkty do mycia są rzeczywiście łagodne, czy są produktami, które nie myją za mocno. Krótko mówiąc, czy nie posiadają na drugim, trzecim miejscu w składzie tych słynnych, sławnych S L S-ów, czyli S L S i S L E S w nazwach sodium lauryl sulfate i sodium laureth sulfate. Jeżeli tak, to zamieniasz produkt do mycia na coś bez tych składników i jest ich mnóstwo, prawie wszystkie marki naturalne mają łagodne produkty do mycia. Sprawdzą się też produkty olejkowe.
do, do mycia całego ciała, takie, które nie będą tej skóry za mocno przesuszały, które będą dawały taki lekki poślizg po umyciu. To, co ja robię, ponieważ moja skóra też jest sucha i niespecjalnie lubi nadmierne wysuszenie, to używam peelingów do ciała. Tak, peelingów do ciała używam, żeby nie było do twarzy ziarnistych, nie, ale do, do ciała tak. Na bazie olejów, czyli znowu wchodzą nam naturalne rozwiązania, które, ponieważ są olejowe, są tłuste. Tu się świetnie też sprawdza olej kokosowy, ale nie tylko. I na przykład po umyciu produktem typowo myjącym, żelem, musem, pianką, olejkiem, czymkolwiek sobie ciało umyjemy, biorę ten peeling olejowy i właściwie bardziej na zasadzie takiego przejechania po skórze, po całym ciele, po to, żeby powlec moje ciało olejową taką powłoczką, żeby skóra była bardziej zmiękczona, nawilżona i nie była wysuszona po myciu. To szczególnie wtedy, kiedy wiem, że nie będę na przykład miała czasu na balsamowanie całego ciała. To taki sposób szybki przy myciu. Jeżeli masz trochę więcej czasu albo ta skóra jest bardzo, bardzo, bardzo sucha, to świetnie się sprawdzi położenie oleju pod balsam do ciała. Olej lniany w przypadku skóry ciała nie ma problemu tutaj z komedogennością, nie będzie nam skóry zatykał. Jest tym olejem, który jest rekomendowany przy skórze suchej, bardzo suchej, nawet atopowej i nałożony cienką warstwą, tak żeby po prostu pokryć ciało, nie ociekać olejem, tylko pokryć ciało delikatnie, szczególnie w tych najbardziej suchych miejscach, takich szorstkich miejscach, kolana, łokcie, ale też łydki, szczególnie teraz zimą. I na to dopiero balsam. To jest na pewno rozwiązanie, które przyniesie ulgę, komfort i zmniejszy wysuszenie skóry. Na koniec jeszcze jedna rzecz, którą widzę już bardziej z obserwacji, czyli nie z naukowej wiedzy, ale z obserwacji, z pracy z Wami i z klientkami, które mają problemy z tarczycą. Nawet jeżeli bierzesz leki, czyli stabilizujesz tarczycę lekami, najczęściej Euthyrox czy Letrox się tutaj pojawia, to i tak Twoja skóra jest prawdopodobnie bardziej sucha niż skóra, nazwijmy to przeciętnej Kowalskiej czy przeciętnego Kowalskiego. To jest taka obserwacja, która rzeczywiście potwierdza się za każdym razem. Dlatego zwracam na to uwagę, bo zawsze Twoja skóra będzie skórą suchą, nawet jeśli hormony w tym momencie tarczycy wróciły do normy i teoretycznie wszystko jest ok. Ten ruch na tarczycy, jak ja to nazywam, czyli coś, że coś się kiedyś działo, daje wpływ na całe życie, ta skóra jest bardziej wysuszona. O tym proszę pamiętaj, więc ta bariera hydrolipidowa, powtarzana jak mantra, jest bardzo ważnym elementem w Twojej pielęgnacji, co nie oznacza, że nie można robić ze skórą innych rzeczy i dbać o nią jeszcze dodatkowo przeciwstarzeniowo czy przeciwprzebarwieniowo, jeżeli tego chcesz.
Jeśli masz jakieś pytania, komentarze, to pisz proszę pod spodem, pod filmem. Będę starała się odpowiadać albo szukać odpowiedzi na Twoje pytania. Jeżeli film jest dla Ciebie wartościowy, uważasz, że warto się nim podzielić, to oczywiście przekaż dalej, udostępnij, łapki w górę. To będzie dla mnie sygnał, żeby tworzyć jeszcze więcej wartościowych materiałów. A ja oczywiście trzymam kciuki za Ciebie, za Twoją pielęgnację i Twoją skórę, żebyś czuła się, czuł się z nią ciągle piękny, piękna i w komforcie. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku.